Siema, jestem Green, to jest kolejny odcinek na moim kanale i słuchajcie, jest wiadomość o update'cie, znaczy była jakieś 2 dni temu, a ja to nagrywam oczywiście teraz z trochę opóźnionym zapłonem, ale dobra, w tym update'cie będzie nowy brawler, czyli Rosa,
Two new skins and a new community manager.
2 nowe skiny do Nity i do Penny.
That's me. Hey, Danny, welcome to the show. Why don't you tell the world what your favorite brawler is?
It's a bit polemic, but it's Piper.
Tutaj coś gadają, to sobie przewiniemy.
Survived in the jungle by punching plants in the face. Let's move on. Let's talk about our newest brawler. Her name is Rosa, and she's a boxing botanist who has survived in the jungle by punching plants in the face.
I teraz tak, Rosa będzie biła się mniej więcej jak El Primo, ma ona takie rękawiczki roślinne.
Danny, what is her main attack?
Jej star power polega na tym, że leczy się ona w krzakach.
So her main attack is called Hands of Stone and works pretty much like El Primo's attack, but it's a bit wider.
A jej
And her super is really cool.
super atakiem jest to, że zakłada na siebie taki kaptur, przez co prawie w ogóle nie dostaje obrażeń.
It's a brand new mechanic in the game. She'll have a shield that is made from tough vines that decreases all of the damage she receives.
And since she came from the jungle, her star power is called Plant Life, and it makes her regain health every time she's inside a bush, which makes probably the most tankiest brawler in the game.
No a teraz mówię tu, co ja mówiłem. Będzie jeszcze remodel, Bo, czyli to, na co wszyscy czekają, tu właśnie sobie chodził.
That is Rosa, our newest, coolest, plantiest brawler that will come in this update.
We are also getting two new skins in this update. For Easter, we are getting Bunny Penny.
Do Penny będzie właśnie skin wielkanocny,
Ryan, could you explain to us what's Bunny Penny?
It's a bunny.
a do Nity skin japoński.
Well, thank you. And the second skin we are getting is Shibanita to celebrate Golden Week, a Japanese holiday.
Let's talk about teaming. We have heard your feedback, and we're trying to make it a little bit more difficult for teamers. First and foremost, we're changing how meteors work.
Jeżeli jeszcze będzie aktualizacja przeciwko teamom, jeżeli ktoś się teamuje i właśnie dwie osoby chodzą obok siebie, to tam nie będą pojawiały się grzybki
They will now target big groups of players who are close together. So if you're grouped up with a bunch of Dynamikes, watch out.
And also, if you are teaming up, healing mushrooms and energy drinks won't spawn near you.
i będzie strzelało, wiadomo, meteoryty będą strzelały.
We're going to implement these changes in the update and keep a close eye on what's happening in Showdown. In our last video, we promised that if you guys subscribe to our channel, we would remodel Bo. Well, that day is finally coming because in this update, Bo is getting a remodel.
Jest remodel, Bo zamiast czegoś takiego wygląda teraz moim zdaniem no troszeczkę lepiej.
But if you ever want to see a crow buff, we're going to need a lot more of you to hit that subscribe button.
I Crow dostaje buffa nareszcie.
And in addition to all that, we are also getting a training cave, name change for gems, and Brawl TV.
Będzie można też wypróbować skiny i dojdzie Brawl TV, czyli coś takiego jak pewnie w Clash Royale.
That's all we've got for you today. Thank you for watching. Be sure to hit that subscribe button if you want to hear about things like balance changes and all of the other news that's coming to Brawl Stars.
I będzie można oglądać walki tych topowych graczy albo na różnych ilościach pucharków.
See you next time. We got to talk about this Piper thing. Danny, how was your first Brawl Talk video?
Show business is complicated.
Słuchajcie, oni tu jeszcze będą mówić, że jeżeli dobijemy na ich kanale dużo subskrypcji, to wprowadzą coś takiego jak treningową jaskinię, czyli pewnie będzie można tam ćwiczyć, tam będą różne tryby, nie wiem, Gem Grab, wszystko tam będzie i będzie można po prostu ćwiczyć sobie w tej jaskini, także słuchajcie, no polecam dobijać te subskrypcje, nie wiadomo ile, powiedzieli po prostu, że dużo. Więc to było tyle, słuchajcie, z tego update'u. Jeżeli chcecie, żebym kupił na przykład jakiegoś skina, to piszcie w komentarzu. Na razie, do następnego odcinka i cześć.